I nieswojo się tak czułem w tej klatce. Chociaż na początku dobrze to wszystko wyglądało, układało się to dobrze. No ale no niestety, za chwila nieuwagi no nie dało tej ręki się wyciągnąć.
Galę K S W sto dziesięć w Rzeszowie ze mną. No niestety w dniu dzisiejszym przegrany Przemysław Górny. Przemku, zaczniemy od tego, co się stało, czego zabrakło.
Co się stało? Może no zaskoczył mnie. Może nie wiem, zbyt długo mnie w klatce nie było. I nieswojo się tak czułem w tej klatce. Chociaż na początku dobrze to wszystko wyglądało, układało się to dobrze. No ale no niestety, za chwila nieuwagi no nie dało tej ręki się wyciągnąć. Nie chciałem też, mówię, ryzykować jakąś niepotrzebną kontuzję.